Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku na najlepszym polskim serwerze, czyli P C D. Jest ze mną zakłaczony Hogaty, będę musiała po nim jak zawsze wyczyścić całą tapicerkę. I dzisiaj bawimy się w to, co najbardziej lubimy, czyli jeździmy, ja robię wypadki, a Hogaty mnie krytykuje.
Witam, dzień dobry.
Oj, przepraszam panie człowieku, że cię przejechałam.
Tak. To najpierw muszę skrytykować na samym wstępie. Kto się będzie bawił, to się będzie dobrze bawił.
Ja się będę bawić. O, delivery calls.
Najważniejsze, żeby się widzowie bawili.
O, to trzeba włączyć.
Tak. Przede wszystkim, moja droga, bo tutaj cały czas e, robimy ci przygotowania pod prawo jazdy, to ci przypomnę, żeby światła włączać.
Przepraszam, się zatrzymałam, tak, tak. No, ja jestem przygotowana rewelacyjnie, zobacz, o.
Gramy na serwerze publicznym i pomysł był taki, żeby Firka po prostu jakby spróbowała zarobić jak najwięcej pieniędzy na serwerze publicznym, a jest to trochę kontynuacja odcinka u mnie, więc no
Bo, no... Tak, no nie poszło mi z Hogatym najlepiej, oczywiście wygrał. E, nasz mały pojedynek u niego.
to ja wolę nie spoilerować, kto wygrał, ale wiesz, no samo to, co wspominałeś, co się u ciebie działo na tym odcinku, jakby.
U mnie się działo wypadki, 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 wypadki.
Mhm.
Dobra, jakiś dostawca, jakąś, jakieś zamówienie, ktoś coś mi chce dać, zakładam, że stąd bym odebrała.
A masz włączone delivery calls?
No włączyłam, ale nikt się nie od... O! Kurde, Sławno Dino.
I gdzie się odezwali?
A ja se przyjechałam tu. Jak się jedzie na Sławno Dino?
Yy, które dino? Są dwa.
Sławno Dino, tylko tyle mam.
Chyba. To po prawej chyba. No dobra, no to po prawej prawdopodobnie.
Dobra.
Chociaż nie, są dwie Biedronki. Dino jest chyba jedno. I w tym dino byłem, to taka ciekawostka od razu, jak zwykle.
Czy jadę dobrze?
Tak, zaraz w prawo, na skrzyżowaniu najbliższym w prawo proszę skręcić, tak, tutaj w prawo.
Tutaj?
Muszę dać taką ciekawostkę, że w tym dino, kiedy byłem w prawdziwym życiu, w tamtym roku, udało mi się kupić dżem o smaku wiśni coli?
O, brzmi pysznie.
Co, albo o sma- nie, to nie, nie wiśni i coli chyba, o samej smaku coli.
Był gazowany? Mm, wiśnia i kola chyba taki smak bardziej dżemowo brzmi, no bo co sama kola, to jakby z samej coli zrobili dżem?
Albo wiśnia i kola, możliwe. Ale i szczerze myślałem, że będzie super, a później go jadłem przez cały wyjazd, pobyt w Sławnie i był paskudny.
Jak za karę.
Tak, jak za karę go jadłem, no. Ale stwierdziłem, no już zjem po prostu do końca, bez przesady.
Dobra, gdzie jest to Dino?
Także no, musimy do końca naprzeciwko stacji, tak, po lewej, po lewej Dino jest.
Nie mogli mi dać z tamtej stacji. Tu widzę.
Jezus Maria! Firka, jak ty jedziesz?
To ja ci właśnie prezentuję to, co ominąłeś, gdy nie patrzyłeś w swoim odcinku.
Co ty robisz?
Właśnie tak wyglądała moja jazda.
Dobrze, tylko ja bym ci chciał, Firka, przypomnieć, że w tym odcinku ludzie widzą, co robisz, a przypomnę ci, jesteś na serwerze publicznym, więc przynajmniej musisz starać się jeździć w miarę, wiesz, dobrze, ewentualnie w miarę tak, żeby nie szkodzić innym graczom na serwerze, nie?
No to ja innym nie szkodzę. Ja wszystkie wypadki, które miałam na twoim odcinku, były spowodowane innymi graczami. Mówiłam ci, autobus we mnie wjechał, inny gracz we mnie wjechał, jeszcze inny gracz we mnie wjechał. No może ja wjechałam trochę do rowu.
Znaczy mówiłaś o tym, mówiłaś o tym autobusie, kiedy stałaś pod prąd na jezdni?
Nie, nie stałam pod prąd. To on stał pod prąd.
A, okej, no dobra. A to on w ciebie wjechał, czy stał?
Znaczy najpierw, bo były dwa autobusy. Ja przyjechałam do torów i się zatrzymałam i ten autobus, który jechał za mną, troszeczkę mnie puknął w tyłek.
<laughs> Gdzie masz dostarczyć paczkę?
Darłowiec jeden.
No to może jedźmy drugą stronę. Przez D W dwieście pięć może tym razem.
Dobrze, poczekam do ronda z tym zakręceniem, powiem ci.
Dobra, do, to dobrze, to tak prawidłowo tak naprawdę, nie? Bo głupio by było, jeżeli w prawdziwym życiu byśmy jechali samochodem i nagle stwierdzilibyśmy, o Jezu, nagle byśmy stwierdzili, że sobie zawracamy na środku drogi.
I...
No byłoby to dosyć głupie.
No i... No tak. Dobrze, że nie widziałeś w takim razie mojej perspektywy w poprzednim twoim odcinku.
No właśnie mówiłem, że szkoda, że faktycznie tego, tego nie nagraliśmy, bo to mogło być...
No nie prosiłeś, żebym nagrywała, a szkoda, bo to byłby taki content.
No, ale, ale mogłaby to być ciekawa. Mhm.
<laughs> Dobra, Darłowo.
Byłoby to ciekawe. Darłowiec w sensie?
I... Darłowiec, Darłowiec.
Jedziemy na Darłowiec, okej. Okej, brak kierunkowskazu, jazda wzdłuż po yy, tym, za, za linią ruchu drogowego tak naprawdę.
Dobra, nie bądź tchórz, zobacz jaka tu
Firka, ty się przygotuj, bo na tysiąc widzów specjal robisz ponoć, w którym będziesz zdawać prawo jazdy.
akcja. Tak, odcinek bez Hogatego.
Uhu, w końcu.
W końcu trochę wytchnienia będziesz mieć.
O, ja się, ja będę tym Bartkiem z moich odcinków. O, w końcu nie, w, koń, w końcu nie będę zmuszony do nagrania z tobą tego odcinka.
Dzisiaj tutaj, tak?
Uff, w końcu.
No, tak, no ale taka jest prawda.
<laughs>
Ja Hogatemu rozkazuję i mówię mu, nie ma dyskusji, ty futrzaty, ty. Trzeba nagrywać.
Ta Firka brudy ma na mnie po prostu.
<laughs> Tak, mam bru- o, ale mam brudów.
E, zostawiłem te kłaki. Zostawiłem te kłaki w samochodzie, no i teraz muszę jeździć za karę, no.
Dokładnie.
Faktycznie.
Dopóki nie odrobi.
No i gdzie jedziemy?
Tu.
Jezus Maria, na rondzie, w środek?
No i aż pipnął na mnie.
O, aż cię spipczał z tyłu, no. Dobrze tam, Dawi Matik. Czy Dawi Pitek.
Dobra, no ja się staram, ja się cały czas uczę.
Czekaj, Dawi, Dawi Pitek to był chyba.
A to jest ten y, widz z poprzedniego odcinka.
Chyba tak, chyba tak, który jeździł ze mną.
A, tak, tak, to pamiętam. O, pozdrawiamy.
No a tymczasem, wiesz, takie sławy są na serwerze, jak chociażby Zenek Martyniuk, ojciec Mateusz, Andrzejek osiem dziewięć jeden cztery.
Oczywiście. I tak, ojciec Mateusz, o, sława. Aczkolwiek ojciec Mateusz czuje się lekko przez niego oszukana, bo nie jechał rowerem.
Jakim cudem jest dwa razy osoba o nazwie Nas?
Nie wiem.
To jest coś nie tak. Dwie osoby taką samą nazwę sobie ustawiły, no.
Dobra, gdzie jest ten Darłowiec cały? Ileż można jechać do tego Darłowca?
No musisz prawie do Darłowa dojechać i tam będzie Darłowiec.
Ja cię kręcę, tu mi tak daleko dali tę paczkę. O, stary Jarosław, kojarzę.
Tak, tak, dali ci właśnie... Tak, dali ci bardzo długą trasę, niefajną.
Ojeju, to jeszcze kawał drogi do Darłowa.
Mhm.
Ua.
No do Darłowca trochę szybciej skręcisz.
No, widzu.
Wiesz co, może, dobra.
No.
Yy, powoli, za, zaraz, chociaż nie, już. Tak, zaraz powoli, pojedziemy skrótem.
Okej, dawaj skrót.
Tylko jedź zaraz powoli. Tutaj jedź, powiem ci, w lewo przez pole.
Tu?
No teraz zjedź już na pole, zjedź już na pole, z lewej strony, z lewej strony.
Dobra, zjeżdżam, zjeżdżam.
No i teraz jedź sobie w prawo bardziej. Jakby utrzymuj linię jazdy. W prawo, w prawo, nie, nie do końca mapy.
No kazałeś utrzymywać.
No tu jest przecież koniec mapy po lewej, widzisz, nie?
Teraz widzę, wcześniej nie widziałam.
No, no to jedziemy troszeczkę w prawo sobie, od, odbij sobie troszeczkę, okej, okej.
Okularów nie założyłam.
No i jedziemy sobie tym polem, tym polem. No jedź polem do lewej trochę teraz, jedź prosto, bo jedziesz w prawo krzywo.
<laughs> No ja... No bo mi kazałeś w prawo odbić.
No trochę, żebyś prosto jechała.
Odbij w prawo. Czemu jedziesz w prawo?
Teraz w lewo, w lewo polem, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Je... No... No...
Tą lewą stroną przejeżdżamy. Przez krzaki, tak, dobrze. Tutaj przez lewo, lewo jeszcze, nie wyjeżdż... Dobra, już możesz wyjechać na drogę, już możesz wyjechać.
Dobra, daj mi chwilę.
Już możesz wyjechać. Ale ogólnie tutaj jest taki właśnie skrót. O Jezu, co jest? Te drzewa są prawdziwe!
Dobra, dobra, dobra. Uh!
Nie wjeżdżaj w nie w sensie.
No, rozumiem.
One są prawdziwe.
Informacje były jasne. Po prostu prędkość była szalona.
No tak. Dobra, i teraz tak. Kawałek dalej będzie ten kolejny skrót, którym właśnie tak naprawdę trzeba będzie na Darłowiec pojechać.
Tak jest.
Pamiętaj, że klawiszem B w razie czego możesz się przywrócić w locie albo coś.
O, to dobrze wiedzieć.
I teraz za tym laskiem po lewej stronie, jak się skończy, od razu w lewo.
Od razu teraz w lewo, tak?
Przez... Tylko tak wiesz, czterdzieści pięć w lewo stopni. No, no, no. I tutaj dobra. I przeskakujemy przez przejazd. Dobrze. I w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Uh!
B sobie naciśnij. B, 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 B.
Ła, trik.
O, super. I teraz do drogi, do drogi. Tu masz drogę w lewo troszeczkę bardziej i Darłowiec masz od razu, no. Już masz nawet cię powinna...
O, tak jest. Jak ty znasz skróty.
No, patrz, jakie nowe trasy poznajesz.
A, zapomnę do jutra, wiesz jaka ja jestem.
No.
O, dwa tysiące czterysta zarobione. Uhu!
Dobra, to co? Czekamy na jakąś nową tą.
A, tam czekamy, zobacz jak się pobawimy.
Nową traskę chwilę. <laughs> Przez las komuś, no nieźle. No nieźle, Firka.
O nie, pociąg!
Yy, ten jedzie pociąg, jedzie pociąg!
No widzę, spokojnie.
Firka nie! O Jezu, już myślałem, że w pociąg wjeżdżasz.
No nie jestem nieodpowiedzialna. Jestem złym kierowcą, ale nie głupim.
No jedzie, jedzie, jedź, bo ja już tu. O, Darłowo Biedronka.
Dobrze, nie byłem zmuszony do odpowiedzi
Przepraszam, a co ci się cisnęło na usta?
na tę kwestię.
Czy raczej na pysk?
Owszem.
Jak patrzę tak na tą twoją futrzatą mordkę.
Owszem.
Owszem, tak, owszem. Darłowo Biedronka. Niestety zlecenie tylko tysiąc złotych.
No to to już wiesz.
Widać, ktoś docenił mój talent i powiedział więcej nie dam.
No bieda tysiąc złotych, a wiesz, że gdybyś miała prawo jazdy, to byś mogła zarobić już tysiąc pięćset złotych?
A po co mi prawo jazdy?
O. To...
<laughs>
No i potem ten wjazd w znak.
Zobacz! Wybitna jazda i zaraz będzie ciąg dalszy.
O.
Trzymaj się, zapnij pasy. Wsiadaj, wsiadaj, zapnij pasy. A to, przepraszam, czemu pan się przesiadł do tyłu?
Siadam z tyłu teraz.
Czy pan nie ufa kierowcy?
Bo tu jest wygodniej, tu jest wygodniej.
Mhm, więcej miejsca na zostawianie kłaków. Dobra, Rusko dziewiętnaście.
Do Ruska nie jadę.
Rusko dziewiętnaście.
Nie wspieram.
Dobra, cicho.
Dobra, jedziemy. Prosto, prosto.
Rusko dziewiętnaście.
A tu jest po lewej, nie wiem czy widziałaś, jest tak zwany rolmasz. I była druga stacja paliw.
Woohoo!
Jo cię chrupia, my tego nie przetrwamy, Firka.
Przetrwamy, dajemy, dobrze jest.
Ja nie wiem jak ty to, ja nie wiem jak ty to prawo jazdy zrobisz.
Dobrze jest. Zobacz, dajemy radę.
W prawo Rusko.
Rusko dziewiętnaście, w prawo skręcamy. Uhu. No to już prawie, to dzisiaj teraz to była krótka trasa.
Dobra, super.
Dobra, wyprzedzamy Ubera.
No, dwa Ubery jakieś. I tu masz kolejny dino.
Rusko dziewiętnaście.
Taż tu?
Tak.
No, faktycznie. Dobra, co tam? Urban Eats dowozisz. Okej, to jedzenie sobie zamówili do, do Ruska.
Dobra, dobra, dobra.
A w prawdziwym Rusko to tak naprawdę chyba...
A, a obok mają dino, to nie mogli sobie zrobić zakupów i ugotować, musieli mi dupę truć.
Ej, tu jest, patrz, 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 tu jest Malechowo dwadzieścia? Dobra, jak ja tu będę kolejny raz, to z Ruska do Malechowa muszę pojechać bezpośrednio tą trasą chyba, faktycznie.
Nie wiem. Dobra, kolejna paczka.
Dobra, co z Dina?
Doceń piękne parkowanie, zobacz jak równo.
Pięknie, przynajmniej nie najechałaś na kopertę dla niepełnosprawnych. Bardzo dobrze tym razem. I do sklepu wjazd, okej?
<laughs> Dobra.
Okej, okej.
Karwice trzy. W prawo.
No to tu w prawo od razu, w prawo.
Dobra, mówisz w prawo, tu od razu, tak?
Tak, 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 od razu w prawo. Przejedziemy sobie po prostu przez, wiesz, taką mniej, mniej uczęszczaną drogę.
Uwaga z drogi śledzie! Prrr.
Mniej uczęszczaną drogą się przejedziemy.
A, to tu.
Mhm.
Chyba już tędy... Nie, nie, tędy nie jechałam.
Tak, jechaliśmy tędy, ponieważ robiłaś próbną trasę egzaminacyjną na prawo jazdy.
A, to dlatego się wydaje takie znajome.
Mhm. I dlatego znowu tędy jedziemy, żebyś wiedziała, że na egzaminie tędy będziesz jechać, tylko że wtedy jedziesz czterdzieści na godzinę, a nie sto dwadzieścia.
Mhm.
To co prawda, ale, ale dobrze.
Dobra.
Te, teraz możesz jechać.
Tylko sto dwadzieścia. Uhu.
Te, teraz możesz jechać. Jak będzie policja, to powiem policja i wtedy musisz... Yy...
To, to był test, to był test. Tak, wtedy musisz zwolnić od razu, jasne.
No i pięknie, zobacz, zwolniłam od razu, a teraz czas nadrobić prędkość. Dobra, daleko są te karwice.
Nadrabiaj prędkość.
Uhu.
No Karwice jeszcze trochę, jeszcze Słowino, Sęczkowo i dopiero Karwice będą, tak?
O kurde, to ty znasz bardzo dobrze tę mapę. Ktoś jechał, patrz, na środku pasa, zagrożenie.
To, bo, bo to jest... Ja tylko powiem, że to jest praktycznie moje życie, prawdziwe życie. Więc wiesz, byłem tu, to pamiętam. Mam dobrą pamięć.
Jest tu gdzieś jakiś fotoradar? Tak? Masz dobrą pamięć?
Dobra.
Ciekawe, ja tak se.
Dopiero w Sęczkowie. No właśnie słychać, widać w sensie, no. To prawda, dobra. I jedziemy dalej.
Dobra, rozpędzamy się. Karwice trzy, już prawie.
I zaraz powoli będzie fotoradar. Już fotoradar, już możesz zwalniać. Zwalniaj, zwalnij, zwolnij.
No zwalniam, zwalniam, jest dużo prędkości do zrobienia, wiesz?
Dobra, to pięćdziesiąt. Możesz sobie jechać pięćdziesiąt tu przez przejazd kolejowy.
A tu ostatnio, to tutaj chyba miałam to z tym, tym pociągiem, co mi ten autobus walnął i potem drugi autobus mnie walnął, tak, i potem tu.
Tak, to tutaj mógł ci się zamknąć przejazd kolejowy też.
Tak, tak, to było to miejsce.
Mhm. Mhm.
Dobra, już mogę, nie? Gaz do dechy.
Gdzie paczka?
Karwice trzy.
To gdzieś tu na końcu będzie chyba, po prawej.
Karwice trzy.
Oho, oho! Pewnie tu.
Jest taka szansa.
Było. O, ale tam szwagropol, kurcze, pipnął.
Uuu.
Ale mu dał, ale mu dał.
Dobra, dostarczona paka. Szybko, ale robię speedrun, powiem ci.
Ej, a właśnie to... Dobra, ciekawostkę ci mogę pokazać, tylko nie wiem, czy...
Dawaj ciekawostkę.
Tylko nie wiem, czy my stamtąd wyjdziemy.
Ale to jest teren prywatny, wiesz? To chyba nie można se tak.
Dobra, to odjedźmy kawałek. Wróć do głównej drogi i pojedź w lewo. Nie, nie musisz teraz przyjmować zlecenia. To pokażę ci ciekawostkę taką.
Gdzie mam jechać?
W lewo, w lewo.
Tu, tam na wprost teraz?
W lewo, w lewo! Masz drogę na wprost i drogę w lewo. I gdzie jechać? I mówię lewo. O Jezu, Jezu, no.
Daleko w to lewo?
Jedźmy chwilę, bo tu gdzieś w lewo teraz, na te gospodarstwo wjeżdżamy. Czekaj, chyba że tu byłaś ze mną kiedyś.
Nie byłam, nie kojarzę.
Nie wiem.
Co, o, tu jaka rura jest.
Dobra, to patrz tu.
O, krówki!
No, taka ciekawostka.
Krówki! A można im dać marcheweczkę?
Zwierzęta są na tej mapie.
Ale krówki. Ojej!
Jezu, twój samochód tu wjechał!
<laughs>
No widać, tak, ręczny zaciągnięty, ręczny niezaciągnięty.
Małe niedopa... Zaciągnięty ręczny jest! Zobaczysz na nagraniu, że jest zaciągnięty.
I sam, i sam przyjechał.
No zobaczysz na nagraniu zaciągnięty ręczny. Ten samochód jest jakiś wybrakowany, notorycznie mi robi takie akcje.
I sam przyjechał ten, ten samochód.
Tak. Wsiadasz czy nie wsiadasz?
No jakoś nie wierzę.
Zobaczysz na nagraniu.
Dobra, gdzie masz paczkę? Gdzie masz paczkę?
Sęczkowo sklep spo- spożywczo-przemysłowy.
To w lewo.
Wiem, linię. O kurde, utknęłam na krawężniku, czekaj.
O, moja droga, widziałem, jak wie, wjeżdżałaś w to. Wyjedź tu w prawo, tu w prawo wyjedź. Spróbuj tu wyjechać w tę stronę. Zakręć w prawo po prostu.
No próbuję, tak?
Ale do przodu, do przodu, przodem do przodu i później w prawo. O, o, dokładnie tak jak na to najechałaś.
<laughs> Ora, wsiadasz czy nie wsiadasz?
Dokładnie dobry wyjazd. No, chcę wsiąść.
No to wsiadaj!
Jestem, jestem, jestem. I zjedź na swój pas.
No to dobrze, no już, już spokojnie.
Proszę cię. Dobrze.
I po co te nerwy? No zaufania trochę. Czy kiedykolwiek spotkał cię ze mną jakiś wypadek?
Bałbym się. Bałbym się z takim kierowcą jechać. Jezu, wypadek!
Czy... A!
Tak, Firka, dokładnie. Po trzech sekundach od twojego pytania, czy miałem z tobą kiedyś jakiś wypadek? Tak właśnie mieliśmy.
Dobra.
A ten się wietrzy jeszcze tu specjalnie.
Kto trąbi? Chyba nie na mnie.
Tu masz fotoradar też. Ale to wiesz, gdzie, gdzieś tu w lewo miałaś chyba ten sklep, który był przed chwilą.
Co? Tak. Masz rację.
Tu ludzie jeżdżą, Firka, tu ludzie jeżdżą, wróć na swój pas.
Dobra, jest git, jest git, jest, jest git, jest git, jest git.
X-em tego możesz włączyć jak coś. Awaryjki, o. O! Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, dobra, dobrze jest, widzisz?
Znowu ci samochód jedzie.
No, ale on jest na ręcznym! No jest na ręcznym!
<laughs>
Ręczny jest pod P, tak?
Dobra, gdzie, gdzie masz tak?
Bobrowice czterdzieści dwa A.
No to prosto, a później w lewo na skrzyżowaniu.
Jest na ręcznym. Ten samochód jest po prostu jakiś dziwny. Widzisz, to nie ja źle jeżdżę, tylko to samochód jest dziwny. Następny odcinek będę jeździć maluchem.
Może w następnym odcinku po prostu kupisz już coś no, nowego i wiesz, i test prawo jazdy.
Ale ty, może, może maluchem.
Może coś mocniejszego.
Tak, bo jak widać potrzebuję mocniejszego auta.
Dobra, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
No wiem, no...
Ale nie pod prąd!
No ale zajechał mi drogę!
To się nazywa skrzyżowanie, on po prostu czekał na, za, na swoją kolej.
No... Nie, no jeden tak, ale drugi mi zajechał drogę. Czyją stronę trzymasz?
O Jezu. O, ludzi trzymających się zasad ruchu drogowego.
No i widzisz, widzisz?
Jezus Maria, jak poleciał!
To on mi drogę zajechał.
Kolejny wariat.
Widzisz, jaki to wariat jest. Ja tak nie jeżdżę.
Mhm.
O, fotoradar gdzieś?
Tutaj fotoradar do stu, do stu, do stu.
A to jadę, dobrze jest. Mogę jechać jeszcze.
Widzisz, bo ogólnie to, żeby rozpoznać, czy jest w danym miejscu fotoradar, to jest taka tablica po prawej stronie, nie?
Tak, widziałam, aczkolwiek yy, nie zawsze patrzę.
Taki znak drogowy. No, no to właśnie się przydaje, żeby wiedzieć.
Dobra, Bobrowice czterdzieści dwa A już coraz bliżej.
Tak, to to już gdzieś w pobliżu. W ścianie?
A po prostu tutaj gdzieś.
Tak.
Halo?
Tak, tak, tutaj, tylko...
Halo, jak jedziesz? Jak?
No, wykręcam sobie, tak?
<laughs> Na środku drogi. A wykręcam sobie po prostu. No, normalna sprawa.
Dobra, wsiadaj, nie marudź.
Wykręcanie na środku.
Wsiadasz, marudzisz, wsiadasz?
W słupie jesteśmy.
Wiem, widzę, że jesteśmy w supie, nie jestem ślepa. Panie oczywistość.
Wjeżdżając w słup, z niego nie wyjedziemy.
No bo z tyłu jest ten chłop, no i mi przeszkadza. U, ostatnią paczkę zrobimy moim samochodem, bo ty, Firka, nie potrafisz jeździć. O kurde, co to za bryka jest?
No, najdroższa bryka na serwerze.
Dobra, sławno stacja paliw Orlen. Czy to księciowi pasuje?
No może być, niech be... O Jezu, ja paliwa nie mam!
No, o, o. Taki wybitny kierowca.
Idealnie, na stację paliw, żeby dojechać. Nie mam paliwa, faktycznie.
Jezu, ale ty szybko jedziesz.
Na ile mam jechać? W lec jak e, mucha w smole?
A mnie krytykujesz.
Pa. No ale ja nie krytykuję cię za szybką jazdę, tylko za niebezpieczną jazdę.
Ale to czy kiedykolwiek coś ci się stało? No szczerze.
A tu nie masz do odebrania czasem y, paczki w tym miejscu?
Dobrze, że przypominasz.
<laughs> No. Idealnie, idealnie.
Jak wyjść? Och.
Drzwiami!
Dobra.
Gdzie?
Grzybno dwa.
No, no to bliska akurat nie paczka. Ostatnia, ale bliska.
Ostatnia paczuszka. Tutaj mamy teraz porównanie, jak Hogaty rozwozi paczki. Ja uważam, że wcale nie jeżdżę gorzej niż on.
Szybko!
Może on się bardziej trzyma drogi, ale...
Ja rozwożę paczki szybko.
No ja też? No przecież dobrze, co... O, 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 i krawężniki.
Ale on jest szybki, ale on jest szybki.
No tak samo moje auto.
Ten samochód.
A mnie to pierwszy do krytykowania.
O, ja, ja mam najszybszy samochód w grze, moja droga.
No bo jeszcze się chwali.
No, to jest najszybszy, najlepszy samochód w grze. Nie do zdobycia w tym momencie już.
Mhm.
Oho.
No widać, że jakieś cheaty robisz.
Słyszę kogoś jadące, jadącego też szybkim samochodem z tyłu.
Jedzie ktoś za nami. Dziś nie tylko ty jesteś taki szybki.
Dobra, o, ja odmutuję może.
Grzybno dwa, grzybno dwa, grzybno dwa, grzybno dwa.
Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, tak? To nie jest tutaj?
Tak, ja już wysiadłam.
A.
Dostawa zakończona, widzowie.
No to dziękuję za informację.
Uhu! Udało mi się dotrzeć bezpiecznie.
No i co, no udało ci się trochę.
Hogaty odjechał w siną dal.
Tak.
Elo, widzowie, udało mi się zarobić kupę kasy.
Elo.
Kupę kasy. Uuu. Miłej Wielkanocy, widzowie. Pa, pa!